Tydzień temu w jednej z kampanii skoncentrowaliśmy cały budżet na użytkownikach z komputerów. Zupełnie wycięliśmy smartfony. Zobaczmy, co z tego wyszło. Mowa o tej kampanii na poduszki. W zeszłym tygodniu, czyli od osiemnastego marca do dwudziestego czwartego marca, ona chodziła tylko na komputery. I jak sobie ją tutaj teraz jeszcze posegmentujemy po urządzeniach, to zobaczymy, że ta kampania na poduszki miała w zeszłym tygodniu tysiąc osiemset, prawie tysiąc dziewięćset wyświetleń. No, ktoś powie, halo Hubert, no przecież ograniczyłeś się na, na komputery tylko, a tutaj jakieś wyświetlenia z tabletów, z tabletów i z telefonów. No tak, ograniczyłem ją osiemnastego w poniedziałek wieczorem, więc od dziewiętnastego do niedzieli tutaj już będą same komputery. Tak, tutaj tysiąc siedemset wyświetleń z komputerów. I to, na co chciałem zwrócić uwagę, to to, że w poprzednim tygodniu na poduszki system nam pokazał dwieście czterdzieści wyświetleń i twierdził, że to jest około połowa udziałów we wszystkich wyświetleniach, czyli no teoretycznie tych wszystkich wyświetleń było około pięciuset. Ja nie wierzyłem, że jest ich tak mało. Um, uznałem, że jeżeli chodzi o telefony komórkowe, to tutaj nasza stawka jest wystarczająco wysoka, żebyśmy byli w tej grupie takiej konkurencyjnej, natomiast na komputery mieliśmy zbyt niską stawkę, a nie chciałem podnosić stawki na komputery i jednocześnie wyświetlać też na telefonach, bo mamy ograniczony budżet. Chciałem się skupić na komputerach. W tym tygodniu, jak sobie już przejdziemy do, do ostatniego tygodnia, no to już wyświetlamy się głównie na komputerach. No będę też wyświetlał ten poniedziałek. Natomiast to, że się wyświetlaliśmy na komputerach z dużo większą stawką, no w zasadzie nie przyniosło żadnych rezultatów. Teraz mamy tysiąc osiemset wyświetleń, nasz udział w wyświetleniach to jest siedemdziesiąt sześć procent. Teraz wierzę, że ta nasza stawka jest konkurencyjna i my nie odpadamy od tego peletonu, jak ja to mówię, jesteśmy konkurencyjni, porozpychaliśmy się łokciami, jesteśmy widoczni i nie przekłada się to ani na zakupy, ani na yy, dodania do koszyka. Tak? We wszystkich konwersjach mamy też te konwersje dodatkowe jak dodania do koszyka. Więc na ten moment uważam, że tą kampanię trzeba po prostu zatrzymać. Pokazywałem w zeszłym tygodniu planer słów kluczowych i o ile wartości w samym planerze są takie orient- orientacyjne, o tyle trend był wyraźnie po prostu spadkowy. Wchodzimy w teraz najgorszy moment w roku, jeżeli chodzi o poduszki i tak jak zatrzymaliśmy kampanię na kołdry, tak samo ja dzisiaj po prostu zatrzymam tą kampanię na poduszki. Mamy tutaj część budżetu, która nam się zwolni, szesnaście złotych dziennie, którą za chwilę powiem, co z nią zrobimy. Natomiast na ten moment tą kampanię na poduszki zatrzymam. Wyłączę te segmenty i pójdziemy dalej. Dobra, co jeszcze się tu dzieje? Kampania na firany. To jest ta kampania, którą około trzy tygodnie temu włączyliśmy na Performance Maxa. Ona była wcześniej produktowa. I to, co się zadziało w zeszłym tygodniu, jest bardzo fajne. Mamy aż siedemdziesiąt cztery konwersje. Nie wiem, czy pamiętacie, w pierwszym tygodniu Performance Maxa było tam około trzydziestu kilku, potem to spadło do około dwudziestu. Martwiłem się, że idzie to w złą stronę, ale ten tydzień to już w ogóle perfekto. siedemdziesiąt cztery konwersje i tak naprawdę z tych siedemdziesięciu czterech konwersji mamy sprzedaż na poziomie czterysta pięćdziesiąt złotych, a jak sobie to jeszcze posegmentujemy po działaniu powodującym konwersję, no to zobaczymy, że z tych siedemdziesięciu czterech aż osiem to są zakupy.
No, to nie jest jeszcze bardzo dużo zakupów, wciąż się kręcimy wokół tego progu opłacalności R O A S około cztery. Natomiast to, co mnie cieszy, to to, że tych konwersji jest coraz więcej i wierzę, że z tygodnia na tydzień będzie ich jeszcze więcej. Natomiast to, co chciałem zaproponować, to żeby w najbliższym czasie przełączyć tą kampanię na maksymalizację wartości konwersji. Po czym się okazało, że ona już jest na maksymalizacji wartości konwersji. I miałem takie, halo, co się dzieje? What the fuck? Przecież ja ją celowo włączałem, włączałem na maksymalizuj liczbę konwersji i moja logika była taka, że będę ją optymalizował też pod dodawanie do koszyków, no bo im więcej osób doda coś do koszyka, tym większa szansa, że, że te osoby coś kupią. Przy tych koszykach nie zbieramy wartości konwersji, więc ta strategia byłaby bez sensu. I miałem takie, halo, to czy ja coś źle zrobiłem, coś przeoczyłem? I nie. Okazuje się, że jak cofnąłem się do poprzednich odcinków, to tam faktycznie ta kampania miała strategię maksymalizuj liczbę konwersji. Wszystko było w porządku. Pomyślałem więc, kurczę, no to co się stało? Ja coś przeoczyłem, coś źle kliknąłem, może, może klient w międzyczasie, pan Tomek, który jest tutaj właścicielem tego sklepu, być może on się zalogował, coś poklikał? No okazuje się, że nie. Jak wszedłem w historię zmian i odpaliłem no, tych kilka ostatnich tygodni, kiedy myśmy działali, no to się okazuje, że dla tej kampanii na firany żadne takie zmiany nie były wprowadzane. Ona została stworzona ze strategią, e, gdzie to było? Strategia, strategia maksymalizuje liczbę konwersji, a potem nic nie było zmieniane w strategii. Były dodawane jakieś tam grupy produktów, zmieniane stawki, czy tam, e, no stawki, stawki nie były zmieniane, ale by, e, było dodanych kilka rzeczy czwartego marca, wtedy, kiedy ta kampania została stworzona i od tamtej pory ja tej kampanii po prostu pozwoliłem sobie działać i się optymalizować. Celowo nie wprowadzałem w niej zmian. Więc nie wiem, co tutaj się zadziało. Um, pomyślałem, że może jeszcze dzisiaj, no bo jak patrzę na ostatnie tygodnie, no to nie patrzę na dzisiejszą datę, no ale jak sobie dodam do tej analizy dzisiaj, to dzisiaj wcale też się tutaj w tej kampanii nic nie zadziało. E, sprawdziłem jeszcze nagrania z ostatniego tygodnia, tam naprawdę jest maksymalizuj liczbę konwersji, więc coś się tutaj musiało zadziać. Pomyślałem, że być może mamy jakieś automatyczne rekomendacje włączone. To jest taki podchwytliwy kawałek, e, tylko to musimy wejść we wszystkie kampanie. I tutaj mamy coś taką sekcję w tym polu rekomendacji, jak sobie wejdziemy w automatyczne stosowanie. No i myślałem, że przez, przez pomyłkę zostawiłem tu jakieś rekomendacje włączone i co się okazuje? Tak, zostawiłem jakieś rekomendacje włączone. Jeżeli ja o tym nie wspominałem na początku, to to jest pierwsza rzecz, którą ja zawsze na koncie reklamowym robię. Wyłączam wszystkie te automatyczne rekomendacje. Jeżeli nie wiesz, co to są te automatyczne rekomendacje, to są takie automatyczne ustawienia od Google'a, które dajesz Google'owi, dajesz systemowi, algorytmowi prawo do tego, żeby ten algorytm sam wprowadzał pewne zmiany na koncie. I o ile w porządku jest, żeby algorytm sam dobierał stawki i tam, wiesz, optymalizował się pod R O A S, o tyle, no niefajne jest, że algorytm nam zaczyna tworzyć nowe reklamy, zmieniać strategię, dodawać słowa kluczowe i tak dalej.
Ja tego nie lubię, tracę kontrolę wtedy i z mojego doświadczenia konto zaczyna żyć swoim życiem, dzieją się rzeczy takie trochę chaotycznie, ja je zawsze wszystkie usuwam. Natomiast to, co mamy teraz włączone, no to jest tak, użyj zoptymalizowanej rotacji reklam, czyli wybieramy najskuteczniejsze reklamy w czasie aukcji. To nie jest to, co się zadziało. Ulepsz elastyczne reklamy w wyszukiwarce. To, to ustawienie dodaje pewne treści do reklam i to mogło zmienić samą treść reklam, a nie strategię ustalania stawek. Potem korzystaj ze zoptymalizowanego kierowania, uzyskaj więcej konwersji przy podobnym koszcie konwersji. Tutaj chodzi o to, że w momencie, kiedy my dajemy kampanii jakąś grupę odbiorców, na przykład są to odbiorcy o zainteresowaniu, nie wiem, dom i ogród, no to kampania sobie do, po, znajduje dodatkowych podobnych odbiorców. To też nie jest to. No i ostatnie, które jest tutaj włączone, ulepsz śledzenie konwersji, czyli przełączamy nasze e, konwersje na model atrybucji oparty na danych. E, to jest akurat w miarę w porządku, ja z tego korzystam po prostu ręcznie, wszędzie i tak włączam tą atrybucję opartą na danych, natomiast to też nie jest to, co się zadziało. Ta rekomendacja, która miałaby wpływ tutaj dla naszej kampanii, to byłoby um, ta rekomendacja. Efektywniej ustalaj stawki dzięki strategii maksymalizacji wartości konwersji. Czyli pozwolilibyśmy systemowi automatycznie włączyć tą strategię maksymalizuj wartość konwersji. Ona była wyłączona, więc ja nie mam pojęcia, co tutaj się zadziało. Ja zapiszę te zmiany, wyłączyłem te wszystkie rekomendacje. Musiałem to przełożyć na początku naszej serii, bo, bo tak jak mówię, za każdym razem to wszystko wyłączam. Ja chcę mieć kontrolę i nie chcę, żeby mi się tutaj same jakieś zmiany wprowadzały. W międzyczasie zauważyłem też, że w wyniku tych rekomendacji powstały nam tutaj dodatkowe zasoby. Jak sobie wejdziemy w zasoby i w linki do podstrony, to mam tutaj taką kolumnę jak źródło. I źródło nam powie, czy to myśmy sami stworzyli dany zasób, czy on został stworzony automatycznie. I mamy tutaj nagłówki, które nam się dodały, nagłówki. To są linki do podstrony, które nam się dodały nawet nie do kampanii brandowej, co do grupy reklam. Ja je po prostu w tamten moment usunę, nie chcę ich mieć, one nie mają w ogóle, zwróćcie uwagę, że one mają tylko tytuł, o, już teraz nie zobaczycie, ale one miały tylko tytuł, nie miały tych dwóch linii opisu, więc one nawet się tak słabo wyświetlają. I to, co jeszcze trzeba zrobić, żeby się więcej to nie tworzyło, to trzeba wejść tutaj w trzy kropki, komponenty utworzone automatycznie. Tu jest jeszcze raz trzy kropki, ustawienia zaawansowane. I tutaj możemy wyłączyć dynamiczne linki do podstrony. Coś tam zaznaczam jakiś powód, klikam zapisz i one się już w tej chwili nie będą tworzyć od nowa. Mógłbym teoretycznie wy-, wyłączyć całą resztę, natomiast na ten moment nie będę się to przez to przeklikiwał. Ten jest najbardziej uciążliwy, bo najczęściej jest stosowany. Dobra, wracam do kampanii, bo to jest jedna wielka dygresja od tego, co się zadziało ze strategią ustalania stawek dla firanek.
I ja nie mam odpowiedzi. Nie mam pojęcia, co tutaj się zadziało. I tak naprawdę powinienem się skontaktować z supportem Google Adsa, żeby oni mi to wyjaśnili, bo no jest to dosyć oburzające, że zadziała, zadziała się jakaś zmiana w kampanii i to bardzo istotna zmiana w kampanii. I ja nie mam żadnego wyjaśnienia, co ją spowodowało, kto ją wprowadził, gdzie ją wprowadził, na jakiej podstawie, nic. W każdym razie wielka szkoda się nie stała, no bo właśnie, mój tok myślenia był taki, że w momencie, kiedy my już zaczniemy generować tych konwersji więcej, zobaczmy sobie, ta kampania wystartowała czwartego marca, to jeżeli będziemy mieli ich już wystarczająco dużo i będzie wystarczająco dużo zakupów, to ja będę chciał się przełączyć właśnie na maksymalizuj wartość konwersji, żeby już nie generować niepotrzebnie tych koszyków, bo mnie koszyki tak naprawdę mnie nie interesują, mnie bardziej interesują po prostu zakupy. Te koszyki są tylko takim środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. E, I to, co chciałem zrobić, posegmentować po działaniu powodującym konwersję. I zobaczymy sobie, że od tego czwartego marca no mamy dziewiętnaście zakupów. To nie jest dużo, ale no myślę, że na potrzeby tej serii myślałem, że za tydzień, jak dobijemy do takich dwudziestu pięciu zakupów w sumie, to będzie można się przełączyć na maksymalizację wartości konwersji, żeby już się optymalizować tylko pod, pod wartość zakupów, czyli tylko pod, pod zakupy, a nie pod dodawanie do koszyka, które ma wartość zero. Natomiast no, system albo ktoś, albo coś zrobiło to za mnie, no już trudno, ja nie będę tego cofał, niech to zostanie. Być może faktycznie ten fenomenalny wynik w tym tygodniu, czyli te siedemdziesiąt konwersji, no to jest rezultat tego właśnie ustawienia. Nie wiem i chyba się nie dowiemy, tak szczerze mówiąc, to wątpię, że znajdziemy tutaj rozwiązanie. Otworzę jeszcze kalkulator i zobaczymy sobie, jaki jest odsetek zakupów do dodania do koszyka. Mamy dziewiętnaście przez sto jedenaście, no i tu mamy siedemnaście procent. Pamiętacie, na początku tej serii sprawdzałem, jak to wyglądało wcześniej, to było bliżej tam dwudziestu jeden procent. No te dwadzieścia jeden to było tak na, na, na granicy, bo zwykle ten współczynnik koszyku do zakupów to jest takie dwadzieścia pięć do trzydziestu, czasem trzydziestu pięciu procent. Te dwadzieścia jeden to już było tak trochę na granicy, teraz mamy siedemnaście. Więc widać, że być może to jest przypadek, a być może ta kampania no już zaczęła się optymalizować trochę bardziej pod generowanie ludzi, którzy będą coś dodawać do koszyka, a niekoniecznie takich, którzy będą coś kupować. Więc yy, myślę, że to jest już dobry czas, żeby w tym tygodniu albo w przyszłym przełączyć się na, na optymalizację pod zakupy. Natomiast no, zadziało się to samo. Niech już zostanie. Jeżeli chodzi o materace Performance Max, mamy tutaj pięć konwersji. Mogłem nie zamykać tego, tej segmentacji. Mamy pięć konwersji. Aha, ale to patrzymy od początku, od początku e, działania. Zobaczmy sobie ostatnich siedem dni. I mamy tutaj w tym Performance Maxie jedną konwersję, dodam jedną z kawałkiem, dodanie do koszyka. Ok, to nie jest dla mnie ani dobrze, ani źle. No, przy sześćdziesięciu czterech kliknięciach tygodniowo, no tutaj nie spodziewam się, że, że, że będziemy mieli tego więcej, jeżeli chodzi o zakupy i to będzie sobie tak skakało. W jednym tygodniu będziemy mieli jeden zakup, w drugim tygodniu będziemy mieli trzy zakupy, a w kolejnym tygodniu nie będziemy mieli ani jednego. To nie znaczy, że coś się dzieje, to po prostu tak będzie wyglądać.
Z drugiej strony mamy tutaj na kampanii tej tekstowej na materace dwie konwersje i to już są konwersje zakupu. Mamy dwa sprzedane materace w sumie za prawie pięćset złotych, no i sześć materaców dodanych do koszyka. E, bardzo fajny wynik, powyżej naszego minimalnego R O A S-u, więc ta kampania zarobiła na siebie. I w zeszłym tygodniu pamiętam, że obniżyłem tutaj stawki. Mieliśmy trzy złote, teraz obniżyłem do dwóch złotych. No, jako średnia za cały tydzień mamy więcej niż dwa złote, no bo właśnie robiłem to w poniedziałek wieczorem, więc w ten poniedziałek jeszcze przez większość dnia mieliśmy trzy złote. Natomiast udział w wyświetleniach nam wzrósł z dwudziestu około procent, jeżeli dobrze pamiętam, do dwudziestu ośmiu, a utrata przez budżet spadła tam z sześćdziesięciu na dwadzieścia procent. Więc w tej chwili myślę, że mamy jeszcze miejsce na troszeczkę obniżenie tych stawek. Ehm, mamy dziewięćdziesiąt sześć procent wyświetleń u góry strony i trzydzieści procent wyświetleń na najwyższej pozycji. Nie chciałbym dużo obniżyć tych stawek, no bo też no, liczę na to, że, że chcę się wyświetlać w miarę wysoko, nie chcę tam gdzieś ginąć, natomiast no, nie chcę też przepalać budżetu. I myślę o tym, czy obniżyć tą stawkę, czy może przenieść część tego budżetu, który przed chwilą jeszcze mieliśmy w kampanii na poduszki, przenieść na materace. E, bo nie dostałem od pana Tomasza jeszcze informacji o tym, co robimy z tym budżetem. Rozważam otworzenie nowej kampanii na zupełnie nową kategorię produktów. Zasugerowałem panu Tomaszowi pokrowce na materace, bo je przez chwilę gdzieś tam w którymś pierwszym czy drugim odcinku mieliśmy przez przypadek dodane właśnie do kampanii produktowej na materace i któryś tam pokrowiec się sprzedał. Więc ja zasugerowałem dodanie tego pokrowca, tych pokrowców jako kategorii produktów. Natomiast dopóki ja nie dostanę informacji, to ja nie chcę też, żeby ten budżet po prostu leżał, wisiał nie, niespożyty, więc na ten moment niech będzie, że ja go dodam tutaj do tej kampanii. I teraz jak zwiększyłem ten budżet, to raczej nie muszę zwiększać stawek. Myślę o tym, że kiedy zwiększamy budżet, no to nagle okazuje się, że możemy wydawać więcej i nasze stawki mogą być zbyt niskie, żeby wydać ten cały budżet, ale jeżeli w zeszłym tygodniu mieliśmy około dwadzieścia osiem procent udziału w wyświetleniach, a dziewiętnaście procent, no dwadzieścia procent utraty przez budżet, no to może być tak, że ten dodatkowy budżet to praktycznie pokryje te dodatkowe wydatki. Zobaczmy, zostawmy te dwa złote, stawkę dwa złote i zobaczymy, co się podzieje przez ten tydzień. Dobra, natomiast wyniki mi się podobają i, i cieszy mnie to, że z tygodnia na tydzień gdzieś tam te pojedyncze kam-, konwersje na tą kampanię na materace się pojawiają, bo nawet, nawet dwa takie zakupy już wystarczają, żebyśmy byli, e, żeby kampania była opłacalna. I ostatnia kampania, brandowa. Bardzo ciekawa rzecz się z nią dzieje. I to być może jest przypadek, ale pamiętam, że w zeszłym tygodniu odpalę wszystkie tygodnie od początku działania. W zeszłym tygodniu zwróciłem uwagę, że tak stopniowo, z tygodnia na tydzień ta kampania generuje coraz więcej wyświetleń, coraz więcej kliknięć. I no to są, że tak powiem, groszowe rzeczy, to są jakieś pojedyncze kliknięcia tygodniowo. Posegmentujmy sobie to po tygodniu i zobaczmy, co tu się dzieje. No i natomiast ja tu widzę bardzo, bardzo, bardzo wyraźny trend. I, i tak, w pierwszym tygodniu mieliśmy zero wyświetleń, zero kliknięć.
sto procent praktycznie utraty przez ranking, e, czyli wiedzieliśmy, że są jakieś dostępne wyświetlenia, można się tam gdzieś wyświetlić na jakieś hasła, ale prawdopodobnie kampania dopiero startowała, musieliśmy też dograć stawki. W drugim tygodniu mieliśmy już osiem wyświetleń i dwa kliknięcia, a potem dziesięć, dwanaście, czternaście. W zeszłym tygodniu mieliśmy aż dwadzieścia osiem wyświetleń i dwanaście kliknięć. Zwróćcie uwagę też na udział w wyświetleniach, czyli um, no mieliśmy osiem wyświetleń powiedzmy w tym drugim tygodniu, a to stanowiło tam około czterdzieści procent, czyli tak naprawdę w całości było około, tam nie wiem, osiemnastu do dwudziestu wyświetleń do zdobycia. W drugim tygodniu też mieliśmy dziesięć wyświetleń i to było pięćdziesiąt, czyli też około dwudziestu wyświetleń do zdobycia. Tu mieliśmy dwanaście i to stanowiło czterdzieści procent. Ok, czyli dwanaście razy dwa i pół, bo dwa i pół razy czterdzieści to jest sto procent, dwanaście razy dwa i pół to już trzydzieści już. Ok, czyli z dwudziestu wyświetleń się zrobiło trzydzieści. Tu mieliśmy czternaście i to było też około pięćdziesiąt procent, no to razy dwa, no to też jest dwadzieścia pięć, trzydzieści. Tu mamy dwadzieścia osiem wyświetleń i to jest sześćdziesiąt. Czyli tak naprawdę już do-, dochodzimy do czterdziestki. czterdzieści wyświetleń tygodniowo. I no wiadomo, czterdzieści wyświetleń i tam dwanaście kliknięć to są jakieś grosze, no to jest jakby pierdoła. Ale widać wyraźny trend. Z tygodnia na tydzień mamy coraz więcej wyświetleń, coraz więcej kliknięć i po-, zaczęły się pojawiać konwersje. I jeżeli chodzi o kampanię brandową, to mnie te konwersje w ogóle nie cieszą. W sensie one są mi obojętne, bo one by tak czy siak zaszły. Ci ludzie znaleźliby link do strony, do sklepu i prawdopodobnie jeżeli oni szukali tego sklepu, to nie szukali po to, żeby wejść na stronę sklepu, tylko żeby coś się o sklepie dowiedzieć. Moja hipoteza jest taka, że tak, zwykle ta kampania brandowa, ludzie, którzy szukają nazwy sklepu, po nazwie po prostu, jako słowo kluczowe, Centrum Handlowe Robi, to są ludzie, którzy już znają ten sklep, nie chcą trafić do tego sklepu i wtedy widzielibyśmy tutaj od początku jakiś znaczący ruch, na przykład nie wiem, dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc wyświetleń tygodniowo. Albo to są ludzie, którzy obecnie są gdzieś w tym swoim procesie zakupowym, trafili do nas z innych kampanii i coś chcą się o sklepie dowiedzieć. I mam wrażenie, że takich osób nam przybywa. Że to, że coraz więcej osób szuka tutaj, Centrum Handlowe Robi po nazwie, to jest efekt nie tego, że sklep jest po prostu rozpoznawalny gdzieś tam w sieci i, i to już są stali klienci, tylko to są klienci, którzy właśnie sądząc po kwocie, na które są te zakupy, na przykład tu mamy jeden zakup tam za dziewięćdziesiąt cztery złote, tu mamy dwa zakupy za, za osiemdziesiąt złotych, to są prawdopodobnie klienci na firanki. Nie jestem w stanie tego teraz sprawdzić, musiałbym Analyticsa odpalić, to taka jest dygresja, nie ma to aż takiego znaczenia w tym miejscu, ale to, co ma znaczenie, to to, że z tygodnia na tydzień tych wyświetleń przybywa i dla mnie to jest sygnał taki, że mamy coraz więcej ludzi zaangażowanych w ten proces zakupowy. Coraz więcej ludzi na etapie zakupów w pewnym momencie jest zainteresowana ofertą sklepu, no ale go nie zna i brakuje takiego elementu, wiecie, zaufania.
I ci ludzie zaczynają po prostu googlować. To jest moja hipoteza. I to, co jest istotne, to to, co oni zobaczą, kiedy wygooglają sobie hasło Centrum Handlowe Robi. Tu mamy reklamę, to jest właśnie ta reklama z tej kampanii brandowej. Natomiast ta reklama nie ma tutaj aż takiego znaczenia, bo jak widzicie, mamy wizytówkę, mamy link do, do tej, do, do wyniku organicznego, mamy później social media tej, tego sklepu. To, co jest ważne, to to, że w momencie, kiedy taki klient wpisuje taką hasła, takie hasło, to on chce sobie zweryfikować, czy ten sklep to jest sklep, któremu ja mogę zaufać? Czy to jest rzeczywisty sklep? Czy to nie jest ktoś, kto, nie wiem, dopiero się otworzył albo gdzieś pracuje z garażu, wysyła, wiecie, jakiś dropshipping. Eee, tylko czy to jest rzeczywisty sklep, który jak ja złożę to zamówienie, to nie będę miał żadnych problemów. No chyba minęły już czasy, że, że się coś zamawia z internetu, się dostaje cegłówkę czy tam ziemniaki w paczce zamiast tego, co zamówiliśmy, ale wciąż są problemy, wiecie, z obsługami w, w wysyłkach, są problemy z reklamacjami, są problemy ze zwrotami, są problemy ze zwrotem kasy po, po zwrocie. Są problemy z, nie wiem, z kontaktem ze sklepem, gdzie chcemy coś załatwić, mamy jakiś problem i nikt tam nie odbiera telefonu. Więc ludzie sprawdzają, klienci sprawdzają sobie opinię o danym sklepie. I tutaj bardzo fajną robotę pan Tomasz zrobił, bo po pierwsze, na sklepie mamy bardzo dużo opinii, prawie czterysta, średnia cztery przecinek cztery, no wiadomo, nigdy nie będzie pięć zero, pewnie mogłoby być troszeczkę lepiej, ale no jeżeli chodzi o takie centrum handlowe, no zawsze się znajdzie ktoś, kto jest niezadowolony. E, ważne, że to jest cztery i cztery, a nie na przykład trzy przecinek dwa, nie? cztery przecinek cztery całkiem niezła średnia i widać na zdjęciu, że to jest duży, poważny sklep, nie? Nie widzimy tutaj, może to na tym starym zdjęciu aż tak tego nie widać, bo tutaj właśnie widać powiedzmy dom, e, ale mam na myśli to, że nie widać, że to jest sklep operujący gdzieś tam z garażu, z jakiegoś baraku, jakiś stragan na, na, na targowisku, tylko że to jest faktyczne, fizyczne jakieś centrum handlowe. Widzimy y, później właśnie oceny na mediach społecznościowych też, ocena cztery przecinek siedem po czterdziestu głos, y, po czterdziestu właśnie głosach. Widzimy stronę na Ceneo, widzimy, że to jest no, poważny biznes, który gdzieś tam działa. Nie? Więc bardzo fajnie, to, bardzo fajną tą robotę robi. No i widzimy, że automatycznie się to zaczyna przekładać na jakieś konwersje. Jestem zdziwiony, że Google przypisał te konwersje do tej kampanii i tak naprawdę no, one powinny trafić do tych pozostałych kampanii, bo no, mój tok rozumowania jest taki, że to nie są osoby, to nie są stali klienci, którzy znają sklep pana Tomasza i chcieli na niego wejść i zrobić na nim zakupy, bo byśmy widzieli takich ludzi od początku. Tutaj widzielibyśmy liczby typu dwieście, trzysta, pięćset od początku, a jeżeli zaczynamy widać rosnący trend w miarę jak myśmy zaczęli działać tutaj, w, w... a jeżeli widzimy rosnący trend w miarę jak myśmy zaczęli działać tutaj w reklamach, to to dla mnie to jest skutek reklam. A jeżeli to jest skutek reklam, to te konwersje powinny trafić jako skutek pozostałych kampanii, a nie, a nie tutaj. Więc nie mam teraz oporów, żeby patrzeć na R O A z całych działań reklamowych jako, jako całość i, i doliczać tych wartości wygenerowanych przez tą kampanię, bo one de facto powinny trafić do pozostałych kampanii. To pozostałe kampanie wygenerowały ten ruch, tą ciekawość, to zaangażowanie, a ta kampania to była po prostu kampania, w której ktoś, tak ja to rozumiem, Zaznajomiony już z ofertą, z produktem, na poziomie, na etapie rozważania zakupu wpisał sobie po prostu nazwę sklepu, żeby zrobić research w internecie. Więc dla mnie to jest bardzo, bardzo dobry znak na to, że to, co robimy, ma sens, rozwijamy się, kampania generuje zainteresowanie sklepem, a klienci są zaangażowani w ten proces. Wcześniej, kiedy nie widzieliśmy tych konwersji jeszcze na pozostałych kampaniach, to nie widzieliśmy ich też tutaj i to zainteresowanie ze strony klientów też było mniejsze, tych wyświetleń było mniej. No wiadomo, wciąż, to jest siedemdziesiąt wyświetleń w ciągu miesiąca, to jest nic, ale pokazuje nam to pewien trend. Jeżeli chodzi więc o wyniki za ostatnie siedem dni, no to już nie pojedyncze kampanie, ale cały sklep jest na poziomie prawie trzy, więc jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej tego naszego targetu cztery. Ten R O A S minimalny cztery zaczyna być coraz bardziej w zasięgu naszym i to nie w przypadku konkretnej pojedynczej kampanii, tylko całości naszych działań. Powycinaliśmy trochę rzeczy, które nie działały, wycięliśmy poduszki, wycięliśmy kołdry, e, rozdzieliliśmy budżet między te pozostałe kampanie i ja tutaj z panem Tomaszem jeszcze będę uzgadniał, czy nie będziemy chcieli dołożyć konkretnej, kolejnej kampanii na kategorię dotyczącą pokrowców na materace, a być może jakiejś innej jeszcze kategorii na sklepie. I myślę, e, jeszcze będę z panem Tomaszem o tym rozmawiał, ale moja rekomendacja będzie taka, że jeżeli nam się uda utrzymać ten trend i wypracowywać regularne zyski na tych kampaniach, no to żeby zacząć dokładać za niedługo dodatkowy budżet. Chcemy rozwijać to, co już mamy i dokładać kolejne kampanie do testów. Tak jak teraz przetestowaliśmy poduszki, przetestowaliśmy kołdry, przetestowaliśmy kilka rzeczy, które nie zadziałały i stwierdziliśmy, że te kampanie na ten moment to jest zły moment. W ciągu roku ta sezonowość właśnie wkracza w ten najgorszy moment. Ten budżet lepiej będzie przeznaczyć na inne kategorie, ale być może są inne kategorie, które jeżeli odpalimy teraz, będą miały świetną sprzedaż, bo albo jest teraz na nie sezon, albo jest sezon przez cały rok w miarę stały, um, a przy ograniczonym budżecie nie jesteśmy w stanie ich przetestować. Więc to będzie kierunek rozwoju na najbliższe tygodnie według mnie. Te performance maxy będą się rozbiegać, one mają coraz więcej danych, coraz więcej informacji i będą sobie działać coraz lepiej. Ta kampania tekstowa na słowa kluczowe, ona też się coraz fajniej wyświetla. Mamy tutaj wysoką pozycję i dzięki temu, że się zawęziliśmy do konkretnych, bardzo niszowych zapytań produktowych, które mają stosunkowo wysoką stawkę, ale jest ich stosunkowo niewiele, więc nasz budżet jesteśmy w stanie sobie zawęzić tutaj tak w najbardziej dochodowe miejsce. I zobaczymy, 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 co tam co za tydzień pokażę, a jak tylko pojawi się kolejny odcinek, to link do niego znajdziesz tutaj.